W poniedziałek gminę Wierzchosławice odwiedził członek Rady Ministrów Michał Wójcik. Ministrowi towarzyszyli posłowie Norbert Kaczmarczyk, Piotr Sak oraz członek Zarządu Województwa Śląskiego Beata Białowąs.
Bardzo serdecznie witam pana ministra, witam panów posłów na gościnnej ziemi wierzchosławickiej. Bardzo się cieszę, że znaleźliście państwo czas, aby właśnie tutaj wygłosić te słowa i przyjechać do zawsze gościnnych Wierzchosławic. Dzisiejsze spotkanie, oprócz możliwości pokazania historii Wierzchosławic, będzie również dla mnie możliwością porozmawiania z panem ministrem, z panami posłami na temat potrzeb, problemów gminy Wierzchosławice. Myślę, że przyczyni się do rozwoju naszej małej ojczyzny. Bardzo dziękuję.
Minister Michał Wójcik wraz z parlamentarzystami złożył także kwiaty pod pomnikiem Wincentego Witosa przed Centrum Kultury Wsi Polskiej w Wierzchosławicach, odwiedził Muzeum im. Wincentego Witosa, spotkał się z liczną grupą strażaków w remizie OSP Wierzchosławice. Podczas tego ostatniego spotkania została sformułowana prośba przez strażaków o wsparcie w kwestii pozyskania środków na zakup nowego samochodu bojowego oraz dotacji umożliwiającej rozbudowę remizy. Dodajmy, że OSP Wierzchosławice jest czwartą jednostką w powiecie tarnowskim, biorąc pod uwagę liczbę wyjazdów w skali roku, z których około 80% dotyczy zdarzeń na autostradzie A4.